Czołem snowboardziści, buongiorno ze słonecznego Maso Corto. Maciek Stanisz-Morgan, sklep snowboardowy Trzy Style. Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym opowiem Wam o desce Telos D S T. Desce z kategorii Freeride All Mountain, czyli tej kategorii, z której najczęściej szukacie desek. Najczęściej pytacie o takie deski, na których chcecie głównie jeździć, czy to po trasach carvingowo, szybko, czy też poza trasami. Wszyscy ci, którzy jeździli na tanich, prostych deskach, deskach z wypożyczalni, po tym jak przesiądą się na taki model jak D S T, no to opada im kopara, jeżdżą cały czas uśmiechnięci z bananem. Ta deska daje mnóstwo frajdy z jazdy i jest kapitalna szkoleniowo. Dlaczego tak jest, opowiem Wam w dzisiejszym filmie. I od razu na wstępie nadmienię, tak, sprzedaję te deski, jestem sprzedawcą, natomiast podchodzę do tego, co robię profesjonalnie. Dlatego ten film ma na celu stargetowanie tej deski, dokładne opisanie Wam jej, abyście wiedzieli, czy jest sens taką deskę próbować, czy jest sens taką deskę kupować, czy będziecie z niej zadowoleni. Dokładnie ją znam, jeżdżę na niej długi czas, to jest trzeci sezon, kiedy używam D S T. Jest to deska z kategorii All Mountain Freeride, czyli tak naprawdę można na niej robić wszystko. One board quiver, czyli na przykład lecimy gdzieś samolotem i możemy wziąć tylko jedną deskę, to D S T jest w tej kategorii desek, które najczęściej wybierzecie. No i tak, kształt tej deski jest to klasyka, jest to deska podobnej kategorii jak Felk Cole, natomiast jest to deska nowoczesna, jest to deska bardziej elastyczna, lepiej trzymająca na krawędzi, łatwiejsza w obsłudze. Dlaczego? Ma ona inną budowę, jest ona nowoczesnego kształtu. Po pierwsze, poszerzone są tipy deski. To nam daje większą sztywność poprzeczną, ale daje nam też lepsze noszenie w puchu, daje nam też lepsze trzymanie na krawędzi. Tą szerokością deski trzymamy. Stożkowy, nowoczesny kształt, czyli nose deski jest szerszy od taila. Talia dość szeroka, bo tutaj przy sto sześćdziesiąt dwa mamy dwadzieścia sześć przecinek cztery, przy pięćdziesiątce ósemce dwadzieścia pięć przecinek dziewięć centymetra, pięćdziesiątka czwórka jest dwadzieścia pięć przecinek cztery, przeznaczona dla facetów o małych nogach lub dla wszystkich po kolei dziewczyn, bez względu na wagę. No i tak, co nam daje ten stożkowy kształt? Ten stożkowy kształt sprawia, że przód deski cały czas mocniej trzyma niż jej węższy tył. To nam daje swobodę poruszania się skrętami ślizgowymi, ale też sprawia, że łatwiej nam deskę zerwać z krawędzi, kiedy jedziemy w skręcie ciętym. Czyli ta deska robi się bardziej sterowna niż twin tip. Twin tip, kiedy będziemy próbować zerwać tył deski, to jest duże prawdopodobieństwo, że puści również przód, co jest niebezpieczne na twardym stoku, bo wtedy nam deska spod nas wyjeżdża. Tutaj na tej desce łatwe są skręty ślizgowe, czyli wszelkie manewrowanie w trudniejszym terenie jest ułatwione.
No i tak, to jest konstrukcja camber, ale camber taki specyficzny. Małe rockery na tipach, podniesiony cały środek i płaski, natomiast sztywny odcinek między wiązaniami. Co to daje? To daje nam łatwe dociśnięcie środka deski. Przód, tył deski pracuje w skręcie, natomiast ten środek jest przez to, że nie jest wygięty w camber, i tą deskę jest łatwiej docisnąć. No więc ona kapitalnie trzyma na krawędzi, pomimo tego, że nie jest to sztywna deska. To jest deska z flexem sześć. Ma w rdzeniu, który ma zaawansowaną budowę, selekcjonowane drewno topoli bez żadnych łączeń. Dodatkowo wyfrezowany jest od strony ślizgu X idący przez całą długość deski i w to wsadzone są pręty paulowni, które przesztywniają tą deskę po przekątnych, co powoduje, że cały czas, cokolwiek byśmy nie robili, to cały czas przód i tył tej deski jest dodatkowo dociśnięty, bez naszej ingerencji. D S T ma mocny pop, łatwo ją docisnąć, ale ten pop jeszcze jest wzmacniany stringerami z włókna węglowego, które zwiększają napięcie wygiętego kambera. To powoduje, że ta deska jest elastyczna, ale strzela jak z łuku. Co nam to daje? Ułatwia nam to skręcanie. Ta deska jest chętna do skręcania w trudniejszych warunkach, mocno odpowiada, czyli jest żwawa, żywa i możemy wycinać łuki na stromych stokach. Łatwo, ponieważ tą deskę jest łatwo docisnąć. To, co jest istotne, promień skrętu. Tutaj jest on w okolicy siedmiu i pół metra przy sto sześćdziesiątce dwójce. To nam ułatwia carving na stromych stokach, bo wtedy, kiedy potrzebujemy, możemy się odchylić na tylną nogę i wydłużyć sobie dla fanu ten promień skrętu, pojechać szybciej. Ale jeżeli obciążymy tą deskę równomiernie, staniemy mocno na przedniej nodze, na stromym stoku, wychylimy się do skrętu do przodu, pójdzie nacisk kolanem na but, to ta deska nam wytnie krótki łuk i to nam umożliwia sterowanie i kontrolę prędkości na stromych stokach. Dzięki temu bawimy się w carving. Jeżeli mamy deskę z długim promieniem skrętu, to ta deska nas ciągnie tylko i wyłącznie do długiego skrętu. Po dwóch, trzech skrętach mamy taką prędkość, że nie jesteśmy w stanie nad nią zapanować i musimy dohamowywać po minięciu linii spadku stoku, czyli przechodzić skręt ślizgowy, żeby po prostu się zmieścić. Mocne trzymanie na krawędzi jest również dzięki specjalnym ściankom z poliuretanu, które są twarde, bardzo dobrze tłumią, że nic nie czuć pod krawędzią, nie czujemy tego, tych wibracji, uderzeń wszystkich po kolei, natomiast przeniesienie siły tutaj przy tej ściance na krawędź z deski jest kapitalne, ta ścianka ma duże znaczenie. Tak jak wspomniałem, Flex D S T jest określany przez Telosa na sześć. Zobaczmy sobie, jak ta deska pracuje.
Czyli D S T ma sztywny tutaj ten odcinek między wiązaniami, który jest płaski i pracujące tipy, bo jak zauważyliście, i przód, i tył fajnie pracuje. Dodatkowo te małe rockery na tipach ułatwiają nam wejście skręt, poprawiają też stabilność, gdy jedziemy szybko, gdy jedziemy po twardym na płaskiej desce na krechę. Czujemy się komfortowo, ta deska nie łapie krawędzi, możemy się rozpędzać, nie jechać dociskając którąś z krawędzi, tylko postawić deskę zupełnie na płasko. Mamy wtedy stabilność i nabieramy prędkości. I wszędzie, gdzie jedziemy, czy to jedziemy na krechę, gdzie potrzeba prędkości, na wypłaszczeniach, czy jedziemy poza trasą, ale też po trasie, pomaga nam w tym spiekany ślizg elektra grafitowy. Najlepsze, co jest dostępne na rynku, najszybszy ślizg Pitex cztery tysiące, czyli cztery tysiące mikroporów na centymetr kwadratowy powierzchni ślizgu. Wiele osób nie wie, o co chodzi w tych cyferkach, które podają producenci jak Isosport przy oznaczeniach ślizgu. To są te mikropory i częstotliwość ich występowania. No i ten ślizg tak, jest odporny na uszkodzenia, jest szybki, wymaga smarowania od czasu do czasu, bo on ten smar dobrze absorbuje i długo go utrzymuje. Czyli to jest deska, która ze względu na to, czy ona jest nasmarowana, czy ona nie jest nasmarowana, ona tak czy tak będzie szybka. Jeżeli tylko jej nie ususzycie wybitnie, to nie będzie z tego, z tym problemów. Ja smaruję taką deskę co dwa, co trzy dni jazdy. Jeżeli widzę, tak jak tutaj, że ta deska jest delikatnie wyschnięta, no to już nakładam na, na nią warstwę smaru. Dodatkowe rzeczy, takie bonusy, które nie występują w innych deskach, czyli ochraniacze nosa i taila. Skąd to się bierze? Dual Swallow Tail, to jest skrót D S T, czyli mamy dwa malutkie jaskółcze ogony, które ułatwiają nam jazdę poza trasami, bo poprawiają nam stabilność, kiedy jedziemy w puchu, kiedy jedziemy w głębokim śniegu. Mamy te dwa dodatkowe punkty podparcia i to nam stabilizuje jazdę. Jest to ochronione aluminiowym protektorem po to, żeby przy jakichkolwiek zderzeniach on przyjął na siebie uderzenie. I tak jest i z przodu, i z tyłu deski. Jakość wykonania wow, w końcu na tą deskę jest cztery lata gwarancji. Piękny, matowy top sheet, trudny do zarysowania, deska nie chipsująca się, no jakość premium. Po przesiadce z takiej prostej deski, już nie mówię o rentalu, ale nawet z prostej deski, która jest zbudowana z kawałka drewna, opatulona włóknem szklanym, dołożony ślizg top sheet. Jeżeli się przesiadacie z takiej deski na D S T, no to będziecie mieli mnóstwo radości. Zobaczycie, co to znaczy łatwo jeżdżąca deska, łatwo trzymająca na krawędzi, łatwo skręcająca, chętna do współpracy. Deska, na której będziecie jeździć cały czas uśmiechnięci, będziecie mieli znacznie więcej fanu ze snowboardingu niż z tych prostych desek, na których tak naprawdę można się nauczyć skręcać, poruszać po stokach i na tym się kończy. Jazda szybsza staje się ekstremalnie trudna.
Czyli tak, D S T jest kapitalnym rozwiązaniem i dobrym wyborem dla tych, którzy nauczyli się jeździć na rentalach, chcą iść dalej, chcą rozwijać swoje umiejętności, a na tych tańszych, prostych deskach to po prostu jest niemożliwe lub trudne. Ale jest też druga grupa osób, to są zaawansowani riderzy, którzy dobrze jeżdżą, którzy długo jeżdżą, którzy przejeździli wiele desek i wiedzą o tym, że te sztywne heble nie są dla nich, bo po co się mają męczyć na stromym czy też trudniejszym terenie. Potrzebują desek responsywnych, oddających, komfortowych, mocno trzymających na krawędzi, stabilnych, po to, żeby móc szybko jeździć w dowolny sposób. Deska na każde warunki, przecinająca po wszystkim, bardzo dobra deska do jazdy po lodzie, czyli tam, gdzie zaawansowani jeżdżą na strome stoki, szeroka deska, więc tutaj nie ma problemu z zahaczaniem. To jest ta druga grupa, średnio i zaawansowani, ci co chcą jeździć freeride'owo, all mountain, wszystko, trasa puch. Ale jest jeszcze trzecia grupa, która powinna zainteresować się D S T, to są freestyle'owcy, którzy na co dzień w parku używają desek symetrycznych, twinowych. Tu mają deskę, która wielce ułatwia jazdę poza trasami na jedną nogę, ale spokojnie można jeździć też na drugą nogę, bo tył jest węższy o pół centymetra od przodu, dwa centymetry setbacku, który można zredukować na insertach, więc to im daje genialną freeride'ówkę z freestyle'owymi właściwościami do jazdy poza trasami, więc jeżdżą na jedną i na drugą nogę. Można na niej skakać sto osiemdziesiąt, spokojnie się odjeżdża w głębokim śniegu. Czyli D S T to jest deska dla tych wszystkich, którzy zaliczyli swój epizod krótszy lub dłuższy na, na deskach z wypożyczalni, na tanich, prostych deskach, których jest multum w sklepie. Tak jest, D S T to jest dla Was gwarancja rozwoju, zadowolenia, fanu z jazdy, samouwielbienia, bo poczujecie znowu postęp, tak jak to było podczas pierwszych dni, bo D S T jest bardzo pomocne, łatwa deska, a pozwalająca na wiele. Dlatego ci lepiej jeżdżący, zaawansowani z D S T również będą mieli dużo frajdy. Na tej desce można mocno carvingowo pojeździć, można odważnie pojeździć poza trasami. Deska do freeride'u, do jazdy all mountain. Wow! Ona jest przede wszystkim fajna, bo ona jest łatwa, intuicyjna, nie trzeba się z nią siłować, trzyma dobrze na krawędzi, jest responsywna. Kompletna deska, doskonała deska do jazdy. Tyle. Jeżeli podobają Wam się te recenzje, moje opisy nieprzypadkowego sprzedawcy, zostawcie proszę lajka. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie doboru tego D S T, odnośnie samej deski, proszę udzielajcie się w komentarzach. Zostawcie subskrypcję, bo te subskrypcje pomogą nam rozwijać ten kanał. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.